Tak, widzę was w kolejnym odcinku na moim kanale, jest to odcinek numer 5, Alvin Wiewiórek, sezon numer 3. I dzisiaj w planach mamy zagranie drafta, online draft. Ogólnie nagrałem już jeden odcinek, ale wyszedł on tak tragicznie, odpadłem w pierwszej rundzie, po prostu zostałem zniszczony. Nie warto było tego oglądać, naprawdę. Chłop co wykombinował. Nie! To jest gol. Także słuchajcie, 15 010 monet na koncie, po prostu no trzeba to wykorzystać na drafta. To jest nasza jedyna opcja na to, żeby jakoś pomnożyć te bitcoinsy, no bo inaczej się nie da. Więc zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli chcecie więcej draftów. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. Jeżeli chodzi o FUT Champions, to słuchajcie, już wam mówię, wbiłem. Uwaga, Golda dwójkę, 18 winów, zabrakło mi dwóch do Golda jedynki. Mówiłem, że chciałem wbić Golda trójkę albo Golda dwójkę, udało się. No jest mały niedosyt, wiadomo, mógł być Gold jedynka, ale jeszcze nie ten tydzień, może następny, zobaczymy. Tak więc myślę, że nie ma co przedłużać. Online draft, 15 tysięcy monet zostanie wpłacone, więc myślę, że możemy się zabierać. Czy zostawię jakąś fajną formację? 4-1-2-1-2 szeroko. Albo 5-2-2-1. 5-2-2-1 jest łatwiej połączyć, więc wybieram tę formację. Zwykle była całkiem OP dla mnie, więc zobaczmy, czy było warto. Co dostaniemy? Wezmę Hazarda. Chciałem sobie zagrać Hazardem, jeszcze nie miałem możliwości zagrać Hazardem. Zacznijmy od Hazarda. I na napad może Jovic, o, idealnie się <laughs> połączy z Hazardem. No to naprawdę skrzydło Gareth Bale, mamy idealną trójkę z Realu Madryt. Tak będzie, Gareth Bale! Mówię i mam. Także ładny Real Madryt nam się tutaj zgrał. Co mamy dalej? Może jakieś fajne SP, może jakaś ikona w ogóle, bo ikon coś mało mi dropiło ogólnie. Zobaczmy, także <laughs> ho, ho. Nice. No, na razie nie zapowiada się na jakiś najlepszy draft na całym świecie, ale co jest? Okej, teraz będzie Van Dijk, teraz dopiero się zacznie. Czy ja zostałem właśnie oskamowany na drafta? Może teraz? No, jest trochę lepiej Laporte. Dobra, na razie ogólnie cała obrona z Francji. Co dostajemy na PO? Może być Trent. Na bramkę, pff, Areola. To jest póki co najgorszy draft, jaki widziałem kiedykolwiek, serio. Dramat, nic mi totalnie nie siadło. Ale liczmy na to, że od rezerw coś się zacznie, no bo na razie jest po prostu tragicznie. Więc, czy mogę dostać jakiegoś fajnego śpeka z hiszpańskiej? Może być... Dobra, wziąłem sobie Walkera, będzie miał tutaj połączenie z Laporte. Ale to nadal nic nam nie dało, także może ktoś lepszy. Salah, okej, robi się troszeczkę lepiej. Lećmy dalej. Desailly, Giggs, dwie ikony. Lecz wziąłem Desailly'ego, bo się po prostu idealnie połączy z tą Francją. Plus 14, uhuhu. Więc tak, potrzebujemy dobrego bramkarza z Francji. Mamy już Areolę, może być Loris. Albo Alisson. O, Alisson też jest spoko. Potrzebuję lepszego LO, lepszy Marcelo, Puyol, Zanetti. No i wreszcie coś siada na tym drafcie. Nice. Bierzemy Zanettiego, bo nam wszystkich tutaj ładnie połączy. Jakieś jeszcze ikony. Może jakieś więcej ikon bym poprosił. Może Okej, było blisko. SP, jakiś lepszy SP z... Elegancko, jakoś ten draft zaczyna wyglądać. Potrzebujemy jeszcze kogoś lepszego na napad. Kevin De Bruyne. No obrona wygląda niezbyt fajnie, <laughs> muszę wam powiedzieć. I dostaniemy Lukaku i Higuain. Weźmy tego Lukaku, bo kiedyś mówił, że chciałem zagrać. Może na kiedyś wejdzie z ławki. Lepszy SO. Okocha i no fajne karty, ale... Dobra, bierzemy tylko Okoczę. Dam sobie go za Salaha, bo Okoczą po prostu nie grałem. I na PO damy sobie Kaja Walkera. Niech będzie. 186 draft, da się więcej. Tak więc słuchajcie, podsumowując całego drafta, 187, także nie najgorzej. Hazard, De Bruyne oraz Alisson najlepszymi zawodnikami w naszym składzie. Nie jest najgorzej, powiem, zapowiadało się naprawdę tragicznie, zapowiadało się po prostu mega słabo, ale mamy ostatecznie trzy ikony. Jest też Hazard, jest też Jovic, którego jestem bardzo ciekaw, jak będzie się nim grało. Obrona jest taka... No, mogło być lepiej, mogło być zdecydowanie lepiej, ale okej. Spróbujmy, kurczę, coś ugrać w tym drafcie, bo pierwszą rundę wypadałoby przejść, co najmniej, więc trzymajcie kciuki i lecimy. Także pierwszy oponent w dzisiejszym spotkaniu i to jest prawie całe Premier League, to jest całe Premier League. No taki, nie wiem, taki dziwny skład. Powinniście sobie dać radę teoretycznie, ale z moją formą w tej FIFA jest naprawdę różnie. Także zobaczymy. Casemiro, Jovic z Hazardem, pyk. Tam jest właśnie Okocha, ależ to porobił! Okocha na 1-0, ależ... Jak to będzie Rage Quit, jak to będzie Rage Quit, to będzie totalny mem. Już myślałem. W ogóle teraz ogarnąłem, że możemy zrobić taki myk, że Desai pójdzie w miejsce Kunde, a zamiast Kunde możemy dać na przykład De Bruyne, więc 1000 IQ zagranie z mojej strony. Lecimy dalej. Nice. Eden Hazard, ależ przeszedł. Hazard, bramka, nie! Dobi! 2-0, dziękuję bardzo. Bardzo szybko to poszło w ogóle. Fakt, że Hazard tego nie strzelił za pierwszym razem jest troszeczkę dziwne, ale jest 2-0. 10 minut minęło. Na spokojnie. Messi. Gdzie się pchasz? O nie! Kevin De Bruyne, ależ mu naszła broni Lloris. Zanetti z rożnego. O, to było blisko. De Bruyne, Lloris! Lloris leżał, czemu tego... Dawaj Trencik, dobrze. No to był Walker, sorry. Nice, o, dobrze, dobrze. Casemiro, ale... Casemiro z przodu nie za bardzo. Siup. Jovic. Lecimy, lecimy. Schodzimy na prawą nogę. Jovic, czemu tego nie strzeliłeś? Jovic. Niedobrze. Cristiano Ronaldo. Dobrze, Laporte po raz kolejny. A, źle. Nie znowu Laporte, on się po prostu wszędzie znajdzie, nie? Casemiro. Jovic, czy może teraz? A ten Jovic coś mi nie siada w tym meczu totalnie. Dobrze, Laporte po raz kolejny. On dzisiaj naprawdę mega czyści.
O, Jovic, dobra, coś... No, <laughs> nie wiem, może z ławki tak tego Salaha prowadzę w drugiej połowie. Oh no, dobrze, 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 Aguero. Aguero. Laporte, wierzę w ciebie. O Jezu, było blisko. Okocza. To miał być do Okoczy. Czemu nie do Okoczy? By nie było spalonego i byłby gol. Okocza. Znaczy nie Okocza, Jovic. Nie Jovic. Kto podawał? Nie pamiętam. Czemu tak to wyszło? Porobiony. Lecimy, lecimy. Jedna z ostatnich akcji. Kevin De Bruyne z... Okej, tak miało być. Cyk, dobrze. Casemiro schodzi. Uderzenie z lewej nogi. I to nie jest gol. Spodziewałem się tego, bo w ogóle Casemiro za bardzo się angażuje w ofensywne akcje, a nie powinien, bo on się nie nadaje do ofensywnych akcji. To powinien być Kevin De Bruyne. Czemu to nie był on? Pewnie dlatego, że podawał. No ale jednak, mimo wszystko. Aguero, co ty tu robisz? Nie! Messi to jest gol! Gość miał dwa celne strzały, ja pierdykam. Jovic, schodzisz, wstawiam Bale'a na napad. Powinien sobie dać radę, jest w miarę silny, umie strzelać. Też z Realu przy okazji, więc wszystko zachowane. Czemu? Casemiro, idź sobie, ty się nie nadajesz do akcji ofensywnych przecież. Gareth! Gareth! Odchylony! No właśnie, odchylony, kurde. Nie. Przegrywam z tym gościem. Nie, jak ja odpadnę w tej rundzie, to już nigdy nie gram draftów. Nigdy. To jest niemożliwe po prostu, żebym ja odpadł. Nie rozumiem, czemu moi zawodnicy tak nie umieją wykończyć. Nie, przegrywamy dwoma bramkami. Ja wygrywałem to do 44 minuty. 2-1. Co jest? Musisz. Czemu? Czemu? Kevin, po krótkim. Musisz, Kevin. Dobrze, 4-3. Nie możemy tego przegrać. No po prostu nie. Karny! Jest! Dobrze, świetnie. Azar w ogóle jak to wywalczył, ale karnych nie umiem strzelać. Dopiero mi się przypomniało. Nie wiem, co robić. Nie wiem, co robić. Azar. On wywalczył, on strzeli. Jest! Dobrze, Eden. 4-4. Nie ma możliwości, żebyśmy odpadli. Nie, po prostu nie ma. No i Eden. Eden sprawił, że na razie jest ten remis. Serio, to jak on wywalczył tego karnego, po prostu mega szacun. Dziękuję mu bardzo. I się bałem tego karnego, bo ja nadal nie wiem, czy dobrze je wykonuję, czy nie. W każdym razie 4-4. Zrobiliśmy comeback i lecimy po wygraną. Nie ma innej możliwości. Zanetti, może Desailly? O, bo! Casemiro! Casemiro! Człowiek, któremu mówiłem, żeby nie angażował się w akcje ofensywne, strzela nam bramkę po prostu. Przepraszam cię bardzo, Casemiro, ale on nam teraz ratuje dupę. <laughs> 5-4 to jest jeden z dziwniejszych meczów, jaki kiedykolwiek grałem w tej Fifie, nie? Dobra. Nie, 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 nie. Areola, proszę. Ty śmieciu. 5-5. Bale. Pięknie. Nie. Nie, to jest niemożliwe.
Mam 5 obrońców z tyłu. Żadnego nie było. Nie, to jest koniec. To jest koniec. Arola! Nie gram draftów, nie. Nigdy więcej.